Cześć, tu Babka z Majcy. Dziś dwudziestego czwartego grudnia. Mamy wiele powodów do radości. Po pierwsze, zaczynają się święta. Życzę Wam, żeby ten czas był spędzony w gronie rodziny, żebyście się cieszyli i mało stresowali tym, co czeka Was w nowym roku. Dodatkowo mamy dzisiaj imieniny Ewy i Adama. Wszystkim Ewciom i Adamom składam wszystkiego najlepszego. I oczywiście pamiętam o tym, że są urodziny mojej kuzynki Ewci. Ewcia, życzę Ci, żebyś się dzisiaj dobrze bawiła i żebyś fajnie zaświętowała swoje kolejne urodziny i wszystkiego dobrego. I specjalnie dla Ciebie z dedykacją zestaw dwudziesty czwarty, ostatni w naszym kalendarzu adwentowym. Zobaczmy, co to za zestaw. Geometria przestrzenna. Opisz objętość stożka o wysokości osiem i średnicy podstawy dwanaście. Wiecie, co to jest stożek? Stożek to jest taka bryła obrotowa. Wygląda tak. A nasz stożek ma wysokość równą osiem, a średnica podstawy jest równa dwanaście. Trochę nam tutaj zamieszali, bo zobaczcie, chcemy policzyć objętość tego stożka. Objętość stożka to jest jedna trzecia pola podstawy, czyli w podstawie koło pi r kwadrat razy h. H to osiem, a r to ile? Nie dwanaście, bo dwanaście to była średnica. R to połowa długości średnicy, czyli sześć. Wobec tego nasza objętość to jest jedna trzecia razy pi razy sześć do kwadratu razy h, czyli osiem. To tutaj mamy trzydzieści sześć, skróci się z trójką, zatem jest dwanaście razy osiem, czyli dziewięćdziesiąt sześć pi. Taka jest objętość naszego stożka. Zobaczmy, co to fi- za figura przestrzenna w dwójeczce. Pole powierzchni całkowitej sześcianu jest równe pięćdziesiąt cztery. Ok, co to jest sześcian? No to wiecie, tak? To jest taka kostka. Taka kostka. Wszystkie boki ma takiej samej długości. A, A, A. Wszystkie krawędzie są takiej samej długości. Ok. Pole całkowite to jest pięćdziesiąt cztery. Co nam to daje? Pole całkowite to tak naprawdę jest sześć ścian, które są kwadratami o polu a kwadrat. Czyli sześć a kwadrat to pięćdziesiąt cztery. Dzielę przez sześć A kwadrat to dziewięć, czyli a jest równe trzy, tak? No bo a kwadrat jest równe dziewięć, czyli a mogło być trójką lub minus trójką, no ale nie może być minus trójką, bo to jest długość krawędzi sześcianu. Czyli a jest równe trzy, ale nie miałam liczyć a, ale przyda mi się to a, ponieważ chcę policzyć długość przekątnej tego sześcianu. Długość przekątnej sześcianu liczymy ze wzoru a pierwiastki z trzech. Ten wzór zapamiętajcie się sobie, może się przydać na maturze, bo to zadanie jest zadaniem maturalnym, więc kiedyś już się przydało na maturze, może się też przyda w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czyli mamy d równa się a pierwiastki z trzech, czyli trzy pierwiastki z trzech. Nie mieliśmy tutaj jednostek, więc to jest nasza odpowiedź. Przekątna w tym sześcianie ma długość trzy pierwiastki z trzech. I tak zakończyliśmy dwadzieścia cztery zestawy z naszego kalendarza adwentowego, który miał nas przygotować do matury podstawowej, która już za kilka miesięcy. Na koniec życzę Wam wszystkiego dobrego na te święta, żebyście troszkę odpoczęli, ale może znajdziecie czas na rozwiązywanie jakichś ciekawych zadań z matematyki, a na pewno spotkamy się w nowym roku i przed nami arkusze i inne ciekawe zestawy zadań. Do zobaczenia!